A, niestety, prawda jest taka, że jak do czegoś nowoczesnego dokłada się kolejną nowoczesną rzecz, to stara rzecz wygląda słabo. I dokładnie tak tu jest. Fajny, błyszczący lakier, nowoczesna lampa i teraz ta stara, szara, bura, matowa atrapa <laughs> wygląda po prostu jak jakiś taki stary kapeć. I w sumie tego się mogłem spodziewać i nawet się na to przygotowałem. Problemy są od tego, żeby je rozwiązywać. osiemdziesiąt siedem złotych, czarny mat, nowe. Będzie pasować. No dobra, wygląda mega kozacko, tak tylko przyłożone. Ale żeby nie zabrać wam efektu, jak to naprawdę będzie świetnie wyglądało, to najpierw to zmontuję, zamknę i dopiero wtedy wam pokażę. Jest kozak. Biorę się do roboty.
Przemek musi przełożyć na nową atrapę metalowe listwy dekoracyjne. One powinny pozostać w kolorze srebrnym.
Każda ta chromowana listeweczka to tak naprawdę blaszka. Wygięta pod kształt, żeby dało się ją ładnie osadzić i wsunąć. Jakby to było w dzisiejszych czasach produkowane, to by po prostu wzięli kawałek plastiku, natrysnęli, przykleili i już. I żeby było jasne, ja widzę, że te listwy nie są idealne, są lekko pogniecione, ale robię to na razie próbnie, po to, żeby założyć i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. A jak uznam, że to jest rozwiązanie, które chcę, to wtedy wyszukam sobie w dużo lepszym stanie. Na razie czas próby. Ja chyba <laughs> nie chcę na to patrzeć. Albo dam się zaskoczyć po prostu znienacka. Raz, dwa, trzy. Bałem się, jak wyjdą te lampy i ta atrapa, ale jak teraz na to patrzę, klękajcie narody. Wygląda bardzo dobrze. Mega kot. Mm.